Cześć, witam serdecznie, z tej strony Arkadikus. Jak się macie? Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj taka luźna pogadanka bez jakiegoś specjalnego scenariusza, chociaż kilka notatek musiałem sobie przygotować do tego. Ale porozmawiajmy chwilę o Assassin's Creed Shadows, ale spokojnie, nie będziemy teraz jakoś grillować specjalnie tej gry, bo chcę poruszyć całkowicie inny temat związany z tą grą, chociaż przypomnimy też parę wtop znowu <laughs> marketingowych i produkcyjnych, jeżeli chodzi o ten twór, ale to wszystko z czymś się wiąże. Jak dobrze wiecie, premiera gry na praktycznie wszystkie platformy teraz już dwudziestego marca, czyli teraz jak to nagrywam, to za dwa dni będzie już na rynku. Nie wiem, kiedy ten film powstanie, czy jutro, czy, czy, czy jeszcze dzisiaj, no ale dwudziestego marca ta gra wychodzi. I oczywiście sam zapowiadałem, że będę tworzył recenzję tej gry. Oczywiście to się pokaże troszeczkę później, bo najpierw jestem akurat wyjazdowy w czasie premiery tej gry, więc no trudno, nie, po, nie ogram jej od samego początku, a potem jeszcze, no wiadomo, trzeba ją faktycznie ograć, zanim cokolwiek z nią zrobimy. Może jak wrócę, no to będziemy mieli jakieś streamy czy cokolwiek takiego. Niemniej będzie to na pewno głośny i gorący temat w ciągu najbliższych kilku dni. Jak dobrze wiecie, nawet jeżeli ja nie będę tworzył na ten temat niczego innego, to inni z grupy ludologicznej na pewno będą, więc już teraz w zasadzie zapraszam Was na ich materiały, ich streamy, bo czemu by i nie, na pewno będzie zabawnie. Ale do czego zmierzam? Bo już teraz pokazały się takie pierwsze oceny, na przykład na P P E czytałem, że no I G N wystawił tam ocenę chyba dziewięć na dziesięć, co mnie w ogóle nie zaskakuje, jeśli mam być szczery. Ale tak samo na przykład Console Creatures chyba wystawiło ocenę osiem na dziesięć, tak więc pokazują się pierwsze oceny i wygląda to, no cóż, standardowo, niejako jak dla dużych produkcji, czyli pewnie oceny będą w granicach siedem do dziewięciu, a nawet pewnie Eurogamer znowu wypieprzy się z dziesięć na dziesięć, bo dlaczego by i nie można przecież grać Jaskę. Czy Yasuke, zresztą nie pamiętam jak się wymawia jego imię inaczej. Ja mówię Jaskę, ale jak mówię Jaskę, to mi ludzie mówią, że to jest Yasuke, jak mówię Yasuke, no to ludzie mówią, że to jest Jaskę, tak więc pewnie to wygląda jak również z <laughs> wymową w języku angielskim. Nie wolno mówić blood, trzeba mówić blood, gdzie to jest nieprawda, ale mniejsza. To akurat już taka bzdurka. Tylko o co mi chodzi i dlaczego w ogóle kręcę ten materiał? No bo faktycznie pokazały się te oceny i też widzę czasami takie komentarze jak o, czekam na oceny faktycznie ludologów, no albo że my na pewno niskie oceny będziemy wystawiać. Dobra, ale nie lubię wypowiadać się w imieniu innych, więc mówię w swoim, że o, pewnie zgrilluję tę grę i tak dalej. I nie wiem, czy faktycznie takie przyklejenie tej łatki, że na pewno będę grillował tę grę, jest mi na rękę, czy mi ono pasuje, bo powiem wam szczerze, niekoniecznie. Cały czas przecież staram się mówić, że gra, czy inaczej, marketing danej gry i, i różne kontrowersje wokół niej, te czerwone lampki, o których często wspominam, to jest jedno, ale kiedy faktycznie pokazuje się już gra, to należy do niej podejść na zimno.
I mogę tutaj dać znowu przykład chociażby faktycznie Prince of Persia: The Lost Crown, gdzie faktycznie na, przed premierą tej gry ja ją jechałem jak mogłem, bo denerwowało mnie demo. Demo było niesamowicie słabe, to zresztą też potem e, stworzyło pewnego rodzaju kontrowersję i aferę zresztą, a pamiętacie pewnie dobrze. A koniec końców gra dostała siedem. Czy, czy, czy to nagle zburzyło jakąś narrację? Niekoniecznie. I teraz pamiętajmy, że Assassin's Creed Shadows no miało tragiczną, wyboistą ścieżkę, jeżeli chodzi o marketing, reklamy, kontrowersje. Ostatni raz tak bardzo kontrowersyjny temat przed premierą, szczerze, to dla mnie był Fallout siedemdziesiąt sześć kilka lat temu, kiedy to było tyle kontrowersji dotyczących nie tylko stanu gry po jej premierze, ale przede wszystkim chociażby edycji kolekcjonerskiej. To po prostu codziennie to wyskakiwał nowy temat, a pamiętam to bardzo dobrze, bo wtedy tworzyłem jeszcze ten gamingowy przegląd tygodnia i po prostu co odcinek to coś nowego. No było to niesamowicie zabawne, był to mega fail na każdym szczeblu produkcyjnym. I teraz gra oczywiście jest już, z tego co słyszałem, dużo lepsza, ale, ale to, co się działo przed premierą lub tuż po premierze, to była istna degrengolada. No bo nawet jeżeli spojrzeć na Assassin's Creed teraz, nieraz przecież robiłem tematy na temat tego, co oni zrobili, co oni głupiego zrobili, gdzie faktycznie nie trzymają się swoich słów, bo przecież oni tak dbają o kulturę japońską, historię i, i tradycję, no bo oni są bardzo przecież tolerancyjni, bardzo progresywni są w tym Ubisoftie, a potem sru dosłownie czysta pogarda dla tej kultury, nie? W wielu przypadkach. I nawet zrobiłem sobie taką krótką listę, ale nie o, w ramach scenariusza, że będę wam opowiadał, ale moi drodzy, no pierwszym failem według mnie no to było faktycznie wrzucenie samego Yasuke, bo masa ludzi czekała na e, grę Assassin's Creed w Japonii. Przecież to się łączy ze sobą, a ile lat trzeba było czekać. I w każdej grze do tej pory było tak, że jeżeli ogrywamy gdzieś jakąś grę, która toczy się w jakimkolwiek kraju, no to graliśmy no niejako takim natywnym człowiekiem z tego kraju. A teraz nie, teraz nie, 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 nie. Wiemy, że są inne standardy, wiemy, że czego innego oczekują nie tyle gracze, co te różne domy fundingowe i tak dalej, więc nie, mamy insert, mamy tokenizm, mamy Yasuke. No i ten Yasuke nie siadł wielu ludziom i akurat nawet, e, o ile jestem w stanie się zgodzić, że wielu ludzi strasznie się wzburzyło, że no po prostu, no bo czarnoskóra osoba, oczywiście, że tak jest, no mamy różny przekrój ludzi poglądowych, no i niekoniecznie nawet te poglądy muszą być jakoś tam super pozytywne czy negatywne, no ale, ale na pewno wielu ludziom też przeszkadzało po prostu kolor tej skóry, ale przede wszystkim, no bądźmy szczerzy, bądźmy realistami, przeszkadza ten insert, bo on jest wręcz oczywisty. To był ten problem. I ja się nie dziwię, że się Japończycy wkurzyli. No dobra, dostaliśmy kobietkę gdzieś tam z boku, ale na początku przecież nacisk był na promowanie Yasuke. Dopiero jak się zrobiło o tym głośno i gorąco, to nagle, nagle to ta, ta, ta kobitka była tam pokazywana Jako główna, nawet teraz ostatnio jak się pokazywały grafiki, to głównie ona była na tych właśnie grafikach. Potem, jeżeli chodzi o w ogóle te kontrowersje z Yasuke, no to problem był taki, że jak już się ludzie wkurzyli na to, że to jest taki insert, to Ubisoft próbował to usprawiedliwić taką spójnością historyczną. O ile wcześniej były często takie wytłumaczenia, że no Assassin's Creed to nie jest gra historyczna, po prostu czasami się obija o pewne takie elementy historyczne. Tak nie, teraz Yasuke to jest prawdziwa historyczna postać, posłuchajcie pana Thomasa Lockleya, który no najwyraźniej stworzył sobie historię i o ile Yasuke faktycznie jest postacią historyczną, historyczna postać to jest bardzo duże słowo, po prostu istniał, tak? I problem jest taki, że to Thomas Lockley zrobił z niego samuraja, podczas gdy tak naprawdę Yasuke historycznie był po prostu powiernikiem miecza, trzymał miecz dla kogoś ważniejszego, a tak naprawdę całą historię Yasuke to opowiedziałby <laughs> Fred z Chłopaków nie płaczą i byłaby ona praktycznie zgodna z tą historią.
Udało im się to zrobić, ponieważ wywozili tylko takich, co albo nie potrafili spierdolić przed siatką, albo byli największymi gołąbami z plemienia i wódz sprzedawał ich za paczkę fajek, bo i tak nie miałby z nich pożytku.
I Ubi właśnie tak się strasznie upierało przy tym, że nie, że to jest fakt, Yasuke był samurajem i mówię, posłuchajcie pana Thomasa Lockleya i się skończyło tak, że pan Thomas Lockley w uniwersytet, z Uniwersytetu Nihon, gdzie w ogóle tam pracował, z tego co pamiętam, no to został usunięty, usunięte zostały wszystkie jego wpisy, bo zaczęto powątpiewać w jego faktyczną wiedzę historyczną i zaczęto podejrzewać, że po prostu on tworzy historię zamiast ją badać. Tym bardziej, że jeszcze wyszło, że on dodawał i edytował wpisy na Wikipedii tak, żeby się zgadzało to, co on napisał w swojej książce, a nie to, co faktycznie zostało wybadane. No tak więc renoma też historyczna pana Thomasa została kompletnie uwalona, bo tego nie powinno się robić. Zresztą tak samo jeszcze można by to uważać za jakieś bzdurki, no to to się potem obiło jeszcze nawet o politykę, bo tam nawet rząd japoński zaczął ingerować niejako w proces tworzenia tej gry, w sensie nie w proces tworzenia, tylko e, zaczął traktować to, jak Ubisoft traktuje Japonię, historię i tradycję jako coś po prostu obraźliwego i tam był nawet, muszę spojrzeć, jak się ten pan nazywał, Satoshi Hamada, który zaczął właśnie kręcić burzę na ten temat i to tam, nie pamiętam wszystkich szczegółów, ale wiem, że to nawet przez ten japoński rząd przeszło i było bardzo gorąco. Myślę, że akurat Ubisoft mocno spociło poślady w tym momencie, bo mogłoby się okazać, że tam jakieś srogie nawet pozwy mogą iść albo kary. Inna rzecz, to na przykład Ubisoft, przypominam, dba o historię, tradycję i kulturę. No i zdarzyło się tak, że nawet w grafikach koncepcyjnych zostały wrzucone pewne banery rodowe.
A, tylko wiecie, jaki jest problem? Taki, że na tej grafice, która została wrzucona, no to nie był żaden baner rodowy. I ja wam powiem szczerze, dla mnie personalnie to czy on się, on się zgadza z faktem historycznym, czy to ten ród, czy inny ród, dla mnie to nie jest żaden problem, nie znam się na tym i niespecjalnie mnie to nawet interesuje, ale problem jest inny, ponieważ e, była tutaj kwestia praw autorskich, bo wyobraźcie sobie, że ten baner, który został pokazany, to nie jest żaden historyczny baner rodowy, tylko baner grupy reinscenizacyjnej z Japonii, bo tak jak my tutaj na przykład w Polsce mamy rycerstwo, zresztą z Malborka jestem, więc tutaj też mamy takich rycerzy. Po prostu tam w Japonii też była grupa reinscenizacyjna, która tam tworzy historię, tam przeżywa ją na nowo. I mają, mieli oni swój własny baner i Ubisoft po prostu, no, zobaczyło zdjęcie z tym banerem i wykorzystało ten baner, no bo przecież jak japońskie to pewnie historyczne, nie? No, no nie do końca. A skoro mówimy o plagiatach, no to nie można też zapomnieć o tym, że e, było e, Japan, nie, Tokyo Expo, no i tam Ubisoft przygotowało taki stand właśnie tematyczny związany z Assassin's Creed Shadows. Problem? No był tam miecz Yasuke, tylko że ten miecz Yasuke to nie był miecz Yasuke, Ubisoft nie mogło przecież zapłacić, nie wiem, tam paruset euro, czy nawet niech paru tysięcy euro, żeby stworzony, stworzony został taki prawdziwy miecz, który być może kiedyś można byłoby nawet sprzedać jako przedmiot kolekcjonerski, czy gdzieś dać na jakąś aukcję, nieważne. To kupiło chamsko na eBayu miecz Zoro z One Piece'a <laughs> i wstawiło, pokazało to jako miecz Yasuke w Assassin's Creed Shadows. What the fuck? Później bodajże dwunastego września zeszłego roku został pokazany taki szerszy koncept rozgrywkowy. I to akurat Asmongold bardzo ładnie nakreślił, że no cóż, pod tym filmem, pod tym zwiastunem była po prostu masa komentarzy botów, które nie mogą się doczekać na grę. Ubisoft pokaże, niejako BioWare is back, nie jak to było wcześniej. E, tak tutaj, no dobra, grifterzy grifterami, toksyki toksykami, ale ja się nie mogę doczekać tej gry. I jasne, że takie komentarze pokazują się od normalnych, prawdziwych ludzi, tylko problem był taki, że masa z tych komentarzy, naprawdę ogrom, bardzo podobnie pisało i miało bardzo podobne nazwy użytkownika i pisało w tym samym czasie i miało tyle samo lajków. A, a wzór był taki: imię, nazwisko, numer. I każdy komentarz pisał w ten sam e, sposób. I jeszcze raz mówię, nagłośnił to Asmongold, zresztą zobaczcie klip sami.
The same trailer. This looks incredible. Four hours ago. Uh, Assassin's Creed Shadows, they could never make me hate you. Four hours ago. Okay, now that all the weirdos are gone, can we normal people, people, that's a good one.
Tutaj też mi się e, przypomniało, e, że przecież jeszcze była taka parka Japończyków, którzy stworzyli dwudziesto ponadminutowy film, komentując około sześciominutowy zwiastun Assassin's Creed Shadows, gdzie wypominali wszystkie problemy tego zwiastunu i z tym, jak one są kompletnie niezgodne ani z kulturą, ani z tradycją, ani z historią japońską. No ale przecież Ubisoft o to dba, prawda?
No, no, we needed to talk about this right here. This is egregious.
そん なこと言ったら Thomas Lockley が出てくるよ、鼻の穴から。
Looking at it.
No i później pokazała się no sławetna e, figurka, na której jest jednonoga brama Tori, no, która niejako jest takim pomnikiem po bombardowaniu e, Hiroshimy i Nagasaki, ponieważ to była tak naprawdę jedyna struktura, która faktycznie stała po tym bombardowaniu. To jest taki sam symbol jak u nas ten napis e, no, na bramie w Auschwitz. I na ile, moi drodzy, został wyceniony no taki symbol jednego z najczarniejszych dni Japonii, no na czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I oczywiście ta figurka została już zmieniona i teraz tam ta postać stoi na takim pniaku już, a nie na jednonodze bra- bramie Tori, ale słuchajcie, za pięćdziesiąt euro Ubisoft zrobi wszystko. Potem, e, tutaj muszę sobie na notatnik spojrzeć, podczas External Development Summit okazało się, że ponad połowa, czy tam połowa zespołu tworzącego Assassin's Creed Shadows tworzy grę po raz pierwszy, no bo COVID spowodował taki szaszor na rynku deweloperskim, że no masa ludzi, e, takich seniorów, to śmiesznie brzmi, no bo to znowu z covidem związane, <laughs> ale niejako odeszła z game devu i chyba po prostu zmieniła zawód albo zaczęła tworzyć własne projekty i tak dalej. Raczej to ta gra tworzona jest w połowie przez, okej, amatorów, którzy być może mają talent, jasne, nie zaprzeczam, no ale nie mają za wiele doświadczenia, no i teraz dopiero pierwszy raz pracują w takiej firmie. Szczerze, no prędzej bym pomyślał, że taki problem był z Outlawsami i może stąd się bierze jakość gier Ubisoftu w tym momencie, no ale to już w sumie nie jest problem graczy, to jest problem graczy wtedy, kiedy oni po prostu zapłacą i się okaże, że gra jest taka sobie. Potem jeszcze zostało nagłośnione, że Assassin's Creed Shadows na P C-tach będzie działał z Denuvo, co oczywiście zawsze budzi pozytywny odzew od, ze strony graczy, tak? Bo my wszyscy kochamy Denuvo, no ale w sumie jak już marketing i opinia o grze i P R-ze tej gry no był jaki był, no to te Denuvo, no to już tak naprawdę żadnej różnicy nie robi, więc można wcisnąć, tym bardziej, że ludzie z zemsty mogą piracić i zajrzeć do tej pirackiej zatoki, więc w sumie wciśnijmy te Denuvo, żeby był problem. Oczywiście pewnie Denuvo zostanie złamane jeszcze przed premierą tej gry. Potem były dwie obsuwy, ale o nich opowiemy nieco później, ale kolejna taka kontrowersja związana z kulturą, historią bądź tradycjami japońskimi była taka, że no, zobaczyliśmy, że w grze jest taka bohaterka nazwana Yaya i a, jest ona wojowniczką sumo, co też no, nie do końca z tymi tradycjami, historią um, Japonii się zgadza, ponieważ kobiety tej mm, dyscypliny niejako nie praktykowały. Były, o, ta dyscyplina była związana głównie z mężczyznami. To jest znowu taka bzdura, no ale nie no, współcześnie trzeba wcisnąć, bo hehe, duża baba, która no miota mężczyznami, to jest takie progresywne, takie wiarygodne, nie? I, i nie da się odwrotnie zrobić, no bo to by się nie zgadzało z poglądami, zawsze musi być taki insert silnej, niezależnej kobiety, która wszystkimi pomiata, bo to jest takie oryginalne. Bardziej to mi przeszkadza niż to, że to faktycznie się zgadza z tą historią, bądź nie. Tak samo tutaj muszę już przyznać, że to było, było takie bzdurne, że tam ludzie doszli do tego, że z jednej strony gdzieś tam na zwiastunie było widać arbuzy, a z drugiej strony kwiaty kwitnącej wiśni. A, i to się nie zgadza, bo jedno kwitnie w jednym okresie, a drugie rośnie w drugim okresie. Nie, ale no dla mnie to już jest taka bzdura, wiecie, to są elementy po prostu ozdabiające, no bez przesady, nie? Nawet ja uważam, że to jest już takie ach. Właśnie, i w sumie co mi się jeszcze przypomniało, no i to już była taka grubsza sprawa, no to była afera z wykorzystaniem wizerunku tego dużego posągu Buddy, no bo Ubisoft to wcisnęło tam swoje zwiastuny, screeny i koncepcyjne grafiki reklamujące grę, a to jest dość spory problem, ponieważ o ile jesteś zwykłym turystą i chcesz tam zrobić zdjęcie, nie ma najmniejszego problemu, ale kiedy chcesz wykorzystać tego Buddę w celach komercyjnych, to zazwyczaj nie dostaje się na to zgody, bardzo rzadko się ją dostaje tam po spełnieniu naprawdę wielu, wielu warunków, a Ubisoft no, nikogo nie zapytało, wstawiło model, wykorzystało to na właśnie materiałach promocyjnych, no bo kto by się o taką pierdołę faktycznie pytał. Szanowanie faktycznie kultury, historii, no nie no, my tak, ale nie zawsze, nie? I potem już jest taka końcówka, też taka bzdura, nic wielkiego, ale po prostu znowu przy tym wszystkim to już jest po prostu tak witki opadają, no ile można. Było ogłoszenie współpracy z, chyba z Nadrinas to się nazywało, to były... Boba Tea to się chyba nazywa, to jest taki specjalny rodzaj herbaty, tylko problem jest taki, bo na początku się wydaje, że fajnie tematycznie, taka herbatka smakowa i Japonia, Azja, no tylko problem jest taki, że faktycznie to jest taki e, przysmak, nawet nie przysmak, ale specjał z Tajwanu, a nie z Japonii. Ale dokładnie w ten sam dzień, czyli właśnie dwudziestego czwartego lutego, kiedy wyszła ta taka <laughs> śmiesznostka z tym, z tą herbatką, no to okazało się, że wyciekła cała gra. Nie mówimy o fragmencie, nie mówimy o gameplayu, mówimy o pełnej, fizycznej w pudełku grze. Po prostu ktoś chyba wyniósł z magazynu kilka kopii, zaczął to sprzedawać na eBayu, oczywiście się to sprzedało. To mówimy o faktycznie pełnoprawnej grze, a chyba jeszcze był, był taki problem, że o ile zazwyczaj nawet jeżeli komuś się uda szybciej dorwać taką kopię w jakikolwiek sposób, legalny czy nielegalny, no to konsole na przykład PlayStation pięć mają taką blokadę, że nie da się tego zainstalować, tak jakby jest to uzgodnione z wydawcą i, i, i nie idzie tego złamać, ale akurat Assassin's Creed dało się zainstalować. Tak więc to już był taki ostateczny chyba gwóźdź, który dobił wszystko. I zobaczcie, ile trwał ten segment, a my mówimy tylko o aferach związanych z marketingiem Przed premierą gry. I oczywiście w międzyczasie były pokazane zwiastuny, była pokazana rozgrywka i ja pamiętam z tego, co e, widziałem i naprawdę mówię to już z pamięci, to gra mogła się pochwalić jak najbardziej pięknymi widokami, grafika jest jak najbardziej zadowalająca, animacje są naprawdę bardzo przyjemne, graficznie tutaj było dowiezione. Kto wie, być może to były takie specjalnie do, dopieszczone fragmenty, ale z tego, co się orientuję, to Ubisoft akurat na przykład zawsze dowoziło widokówkami. Ale z tego, co pamiętam, to gra była dość kontrowersyjna, jeżeli chodzi o walkę, która znowu pod kątem animacji jest naprawdę przyjemna. Tam można rozczłonkowywać, niszczyć, gnieść ludzi i tak dalej, więc rzeźnia może być nawet całkiem przyjemna, tylko problem jest taki, że ten system walki wydaje się strasznie chaotyczny na przykład, czyli są totalnie niepotrzebne snapy, jest, kiedy chcielibyśmy, nie wiem, coś zablokować, tak jak widzieliśmy tę animację, wrogowie się niemal teleportują do nas. Dziwacznie jest to zaprojektowane i być może, kto wie, były dwie obsuwy i na początku, po pierwszej obsuwie gra miała wyjść faktycznie w lutym, no ale tam było obłożenie nie dość, że potężne tytułami, to jeszcze potem zarzucano cyniczność, bo Black History Month i tak dalej. Ale wydaje mi się, że przy obłożeniu takimi tytułami jak chociażby właśnie Monster Hunter Wilds, jak Kingdom Come Deliverance, nawet Avowed, no to chyba Ubi obsrało zbroję, bo to ta gra jest naprawdę dla nich takim być albo nie być, więc przeniesione to zostało na teraz, na dwudziestego marca. Być może zostało to naprawione, być może to zostało jeszcze bardziej dobite. Nie wiem, jak wygląda ten stan, nie widziałem tej gry. E, tak więc zwiastuny budziły zarówno pozytywne, jak i negatywne emocje, nic takiego definiującego. Mogę nawet, powiem wam szczerze, ze swojej perspektywy uwierzyć, że Ubisoft faktycznie miało intencję naprawienia, poprawienia bądź zmienienia tej gry pod tym kątem, że ja autentycznie u-, wiem, wierzę, że Assassin's Creed Shadows to jest być albo nie być dla Ubisoftu. Jeżeli ta gra flopnie, jeżeli Ubisoft nie zarobi, to wydaje mi się, że pod koniec roku nie będzie czegoś takiego jak Ubisoft lub ewentualnie będzie to, teraz ostatnio ogrywam em, cywilizację, firma marionetkowa zamiast miasta marionetkowego, e, wykupiona już przez kogoś innego większego i na pewno byłby to koniec Guillemotów w Ubi. Więc na pewno zależy im bardzo, aby ten tytuł, no cóż, nie wiem, czy był dobry, czy po prostu został dobrze odebrany. W każdym razie na pewno yy, pracują przy Assassin's Creed Shadows bardziej niż na przykład przy Star Wars Outlaws. W tego jestem akurat pewny nawet jako totalny grifter. Bo jeżeli gra wypali, no to to może faktycznie yy, po pierwsze polepszyć akurat sytuację Ubisoftu na giełdzie, bo wiadomo, że ostatnimi czasy to strasznie tak zleciało w dół. Zresztą były nawet takie lekkie podbicia, ale nadal no, w porównaniu z tym, co to było kilka lat temu, no to jest dno.
E, więc jeżeli gra się uda, no to wydaje mi się, że wtedy to wystrzeli w górę. No będzie to wielki plus dla inwestorów, którzy znowu ochoczo pewnie przyjdą, że okej, być może faktycznie Ubisoft is back, bo cóż, na ten moment to jest jedna wielka niewiadoma. I zresztą też po prawdzie tak zwyczajnie z ludzkiego albo bardziej firmowego punktu widzenia, no to wydanie dobrej gry, dopracowanej gry na wysokim poziomie będzie takim pierwszym krokiem w celu uratowania wizerunku po prostu firmy, bo w tym momencie, no wydaje mi się, że nie jestem jedyny, który stwierdzi, że wiecie co, no gry Ubi, nie, od średniaka, od szrota do średniaka nic wybitnego. No tak niestety ta legendarna, jakby nie patrzeć, firma jest według mnie postrzegana. Ja wcale nie czekam na gry od Ubisoftu, chyba że pod kątem kontentu, ponieważ wiem, że to będzie kopalnia dla mnie kontentu, a jednak na kontencie też mi zależy, jakby nie patrzeć. Więc kto wie, być może, być może w końcu złapali się wszyscy za jaja i ścisnęli i powiedzieli, dobra, teraz, kurczę, robimy dobrą grę. Nawet liczę na to. Tylko e, tutaj właśnie do czego zmierzam i od czego w zasadzie zacząłem ten e, film, to jest nie oczekujcie ode mnie, że ja negatywnie ocenę, ocenię tę, tę grę tylko dlatego, że no nie lubię Ubisoftu. E, I w zasadzie wam zalecam też podejście do tej gry na chłodno, bo proces produkcyjny, proces marketingowy, no totalne wtopy P R-owe to jest jedno i można się z tego śmiać, można to wypominać latami. Absolutnie e, nie mam z tym problemu, że na przykład jak za rok będzie wychodziła jakaś inna gra i Ubisoft znowu będzie się szczyciło poszanowaniem kultury, do tego jak tam się przykładają, jak, jak dbają o to wszystko, to można im wypomnieć każdy z tych wspomnianych wcześniej punktów, który, który mówiłem o każdej w tej wtopie i po prostu im to wypominać, bo to będzie taka czysta hipokryzja i naprawdę im to zajmie wiele lat, zanim oni odbudują się pod tym wizerunkiem. Ale mimo wszystko marketing, mimo wszystko P R i proces produkcyjny to jedno, my oceniamy grę. I być może okazać się tak właśnie, że e, o ile nabijałem się z tego cały czas, tak gra będzie w porządku. Jest taka możliwość. I nie chciałbym, abyście wy, moi drodzy, nawet moi widzowie, gdzieś tam na Metacriticach, na Steamach i tak dalej, e, nie sypali ocenami na przykład negatywnymi, gdyby ta gra na to nie zasłużyła. I dlaczego do tego zmierzam? Bo przynajmniej według mnie, ja sam sobie tak postrzegam, że jest taką moją misją, co prawda dziwaczną, no bo siedzę w domu po prostu piwniczej i pieprzę o grach, ale jest to, żeby te gry były coraz lepsze, nie? I dlatego, kiedy coś na, potrzebuje krytyki, wymaga krytyki, zasługuje na krytykę, to powinno zostać skrytykowane bez żadnych ceregieli, żadnego takiego e, jak ci się nie podoba, to w zasadzie nie graj, nie marnuj czasu w dupie, e, skup się na czymś, co lubisz. Nie, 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 nie. Tak nie polepszymy e, rynku gier. Ja wiem, że jest masa indyków i e, my mówimy tutaj głównie o triple A, ale ja lubię triple A, okej? Mniejsza. No zresztą, jeżeli chodzi o e, tutaj e, ten film pewnie, o którym myślicie, to zrobimy pewnie jakąś odpowiedź za jakiś czas, ale to później. Do czego zmierzam? Jeżeli coś zasługuje na krytykę, powinno tą krytykę dostać, powinno zostać współmiernie do tej krytyki ocenione.
Ale kiedy na przykład okazałoby się, że Assassin's Creed Shadows pomimo tych wszystkich kontrowersji okaże się grą średnią, dobrą, kto wie, być może bardzo dobrą, to nie oceniajmy tej gry niżej tylko dlatego, że nie lubimy Ubisoftu, że według nas Ubisoft na to zasługuje, że według nas Ubisoft powinno upaść, bo wtedy jest taki dziwny i głupi i niestety szkodliwy sygnał przesyłany, że nam wcale nie zależy na dobrych grach, do, dowiezionych systemach, dopracowanych pod każdym kątem, nie? Nam po prostu zależy na tym, żebyśmy lubili wydawcę czy dewelopera. I w tym momencie tak naprawdę daj, dalibyśmy sygnał, że wiecie co, nie trzeba się starać. Jeżeli mamy dobry P R u ludzi, to, to będą to dobre oceny e, i będziemy zbierać pozytywne na Steamie, na Metacriticu, a to, że się mm, gra wysypie w kilku miejscach, to się nie liczy. I na odwrót. Jeżeli jest firma, która ma kiepski P R, a będzie się starała, żeby zrobić dobrą grę, no to po co w sumie się starać? Po co e, polepszać swoją pracę, ulepszać swoje gry, mieć jakiś progres, skoro gracze i tak tego nie docenią. Bądźmy uczciwi w stosunku do gier. Oceniajmy produkt, jakim jest. Oddzielmy niejako, okej, dzieło od autora, ale dopiero w momencie wyjścia gry, bo oceniamy jednak grę. Ja też, powiem wam szczerze, nie lubię Ubisoftu, ale jeżeli faktycznie okaże się, że Assassin's Creed Shadows będzie dobre, to ocena będzie dobra. I dlatego od razu już ostrzegam, że po prostu tak będzie. Ja nie wiem, dlaczego niektórzy mają jakieś takie dziwne wrażenie, że u mnie, ja jeszcze tej gry nie widziałem poza zwiastunami, bo nie mam żadnej kopii e, <laughs> przedpremierowej. Dziwne, prawda? E, że ja już teraz wystawię tam ocenę maksymalnie trzy na dziesięć. Nie, moi drodzy, robicie też krzywdę mi, kiedy y, po prostu macie takie oczekiwania. E, bo ja staram się szczycić tym, że okej, mogę o grach gadać, griftować i tak dalej, ale kiedy dochodzi do oceny, to staram się to zrobić tak uczciwie, jak tylko się da i wam również to zalecam. Bo szczerze, tak zwy-, ze zwyczajnie ludzkiego punktu widzenia, bo są dwa punkty widzenia. Z jednej strony mogę być content creatorem, tak? Mogę chcieć i mieć jak najwięcej materiałów i oczywiście, że mieć kliki, żeby to się zgadzało i tak dalej. I oczywiście to się też wiąże z wyświetleniami, no nie czarujmy się, kuźwa. E, więc dla mnie byłoby najlepiej, gdyby ta gra była totalnym flopem, żebym ja mógł jeszcze ze cztery materiały nakręcić o tym, jak to e, Yasuke nie sprzedał jednak Assassin's Creed Shadows. Ale jestem też graczem i zwykłym człowiekiem i ja bym chciał, żeby nawet takie Ubisoft poszło w dwie strony. Albo się poprawia przy Assassin's Creed i robi świetną grę, super, no albo faktycznie flopuje, ja robię kilka materiałów um, i Ubisoft upada, sobie ten głupi ryj rozbija, ktoś go wykupuje, e, wykupuje wszystkie I P sy i być może jeszcze będą e, nagle zmartwychwstałe jakieś tytuły, halo, Rayman! E, I to też będzie cudowny sygnał dla innych firm na rynku. Dla mnie tak naprawdę, w każdą, w którą stronę byśmy nie poszli, Dla mnie jest na plus. Dlatego taką właśnie myślą zostawiam was dzisiaj. Wybaczcie za ten słowotok, ten film naprawdę powstał bez żadnego wielkiego przygotowania i mam nadzieję, że dało się tego słuchać, bo jednak kiedy nie mam żadnego scenariusza, to trochę inaczej mi się gada, zbiera myśli i tak dalej. Dzięki wam serdeczne za uwagę, życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!